Czy nie naszła Was może kiedyś myśl, aby zostawić to wszystko, co do tej pory mieliście i wyjechać do innego kraju, a nawet na inny kontynent? Tak też postąpiła Marta ze Szczepanem. Małżeństwo wraz ze swoimi dziećmi postanowili pewnego dnia wynająć swój dom, spakować swoje rzeczy i wyruszyć w podróż, w przygodę, odkryć swoje nowe miejsce, swój nowy dom i rozpocząć nowe życie. I tak przywitała ich Ameryka Południowa. O swoich decyzjach, powodach, przygodach i o tym, co mogą Wam opowiedzieć ze swoich doświadczeń, porad, wskazówek, dowiecie się w najnowszym odcinku Świat Twoimi Oczami. W ten piątek po godzinie 20:30 na kanale YouTube Okiem Pisarza. Zapraszam Was serdecznie z moimi gośćmi.
Cześć.
Cześć wszystkim, pozdrawiamy z El Salvador. Jesteśmy rodziną mieszkającą w Ameryce Południowej od 3 lat. Rok mieszkaliśmy w Paragwaju, później 14 miesięcy w Argentynie, a obecnie mieszkamy w Salwadorze.
No i podróżujemy, szukając takiego miejsca B, w razie czego, gdzie można spędzić spokojnie swoje życie bez żadnych wojen i konfliktów wewnętrznych i zewnętrznych. No i z tego też powodu zostaliśmy zaproszeni do podcastu Świat Twoimi Oczami i tam będziemy się w tym podcaście dzielić swoimi doświadczeniami, jak się mieszka w Ameryce Południowej, jak się tutaj odnaleźć i które miejsce wybrać. Także zapraszamy Was serdecznie. Podcast Świat Twoimi Oczami. Im więcej informacji szukajcie gdzieś tutaj w opisach.
Do zobaczenia!